Szpiczak mnogi, choroba Kahlera, nowotwór szpiku kostnego. Szpiczak mnogi, choroba Kahlera, nowotwór szpiku kostnego. Szpiczak mnogi inaczej szpiczak plazmocytowy, choroba Kahlera, to choroba, którą na początku łatwo pomyli z przeziębieniem. Dopiero badania krwi ujawniaj, z jakim przeciwnikiem mamy do czynienia. To choroba nowotworowa, ale w por wykryta daje się opanowa. Sprawdź, jakie są przyczyny choroby Kahlera i jakie są objawy szpiczaka mnogiego. Do niedawna szpiczak mnogi choroba Kahlera przecinek szpiczak plazmocytowy, zboliwy nowotwór koci, rozpoznawany był głównie u osób starszych. Niestety, statystyki z ostatnich lat wskazują na niepokojące tendencje coraz C Z, ciej choruj ludzie poni kreska E pięćdziesiąt pięć. W Polsce na szpiczaka mnogiego choruje około osób, nieco C Z, ciej występuje U M kreska czyzn. Rocznie rejestruje się jeden przecinek pięć dwa tysiące szpiczak mnogi, plazmocytowy, stanowi jeden procent wszystkich nowotworów oraz około choroba R O S W trzy A S I w szpiku, przede wszystkim w kociach K R gozbupa, czaszki i kreska eber, a zmiany mają zazwyczaj charakter rozsiany S T D nazwa szpiczak mnogi. Wywołuje go nowotworowy rozrost komórek plazmatycznych obecnych w szpiku kostnym. Wypierające zdrowe komórki, powodujące stopniowe niszczenie koci. Proces ten nazwany jest osteoliz nowotworów. Powstają ubytki, które sprzyjają złamaniom koci. Białko produkowane przez komórki szpiczakowe przedostaje się do krwi, co prowadzi do niewydolności nerek. A ponieważ kreska szpik odpowiada te kreska za produkcję krwinek czerwonych i ciał odpornościowych, chorzy C Z sto mają anemię i jest podatni na infekcje.
Szpiczak mnogi, nietypowe objawy utrudniaj rozpoznanie. Niestety, objawy szpiczaka S ma bo charakterystyczne, łatwo pomyli je z przeziębieniem przecinek dlatego wykrywa się go przypadkowo. Na początku mogą być stany podgorączkowe, nieuzasadnione chudniecie, brak apetytu, nocne poty czy nawracajce zaka kreska enia. Występuj te kreska bóle koci, do C Z sto w okolicy lędźwiowej, uporczywe bóle giebowy, mylone z migrenowymi, uczucie cigiebego zmęczenia oraz ogólne osłabienie. Z czasem pojawia się coraz więcej symptomów pozornie nie mających ze sobą związku. Postpójce niszczenie koci sprzyja zbamaniom, tak kreska e tym samoistnym. W procesie degradacji koci następuje uwalnianie wapnia, który przedostaje się do krwi. Mokreska E to w konsekwencji prowadzi do zaburzeń w pracy mózgu i serca. W wyniku upoledzenia liczby i aktywności komórek produkujących erytrocyty pojawia się niedokrwisto. Natomiast w narządach wewnętrznych, na przykład w nerkach, gromadzi się nierozpuszczalne białka, które upoledzaj ich prac. Ponieważ kreska dolegliwości dotyczy kreskanych narządów, chorzy na szpiczaka szukaj pomocy u wielu lekarzy internistów, ortopedów, reumatologów. Bezskutecznie. Kiedy wreszcie trafiaj do hematologa, specjalista chorób krwi, mokreska e on po przeprowadzeniu badań postawi w baci w diagnoz. Niejasne przyczyny szpiczaka mnogiego. Pomimo wielu badań uczonym nie udało się pozna przyczyn szpiczaka. Wśród prawdopodobnych wymienia się między innymi B B D podczas podziału komórki, w następstwie czego dochodzi do mutacji pojedynczej komórki, a jej potomstwo to w banie szpiczak. Nie ma te kreska dostatecznie mocnych dowodów na to, kreska E szpiczak mo kreska E by dziedziczony, nawet wtedy, gdy choroba występuje u kilku osób w rodzinie. Badacze tego nowotworu przypuszczaj, kreska E jego występowanie u osób starszych mo kreska na wiza ze zmniejszeniem ogólnej odporności organizmu oraz zmianami hormonalnymi. Istnieje te kreska teoria, kreska E choroba mo kreska E wynika z oddziaływania na organizm C Z człowieka szkodliwych czynników rodowiskowych.
Diagnoza szpiczaka mnogiego K D chory podejrzewany o szpiczaka mnogiego musi przejść wiele badań. Najpierw wykonuje się te, które mógł potwierdzi lub wykluczy chorobę. Następnie określa stopień zaawansowania procesu nowotworowego i pomaga podjąć decyzję co do sposobu leczenia. Analiza krwi charakterystyczne jest przyspieszone O P, ponad sto milimetrów na godzinę, podwykreska szony poziom wapnia, du kreska E ilości nieprawidłowego białka, a tak kreska E białka prawidłowego z wyrazną obecności przeciwciał typowych dla szpiczaka. O zaawansowaniu i agresywności choroby świadczy równie kreska wysokie S T kreska E nie beta dwa mikroglobuliny. Ponadto obserwuje się niedokrwistość i zmniejszenie liczby P bytek krwi. Analiza moczu ma oceni funkcjonowanie nerek. A zatem bada się poziom kreatyniny, mocznika i kwasu moczowego oraz S T kreska E nie wapnia. W kreska N jest równie kreska poziom tak zwany białka Bence Jonesa, na które S K bada się przestrzone razem z moczem C Z, ci przeciwciał. W zaawansowanej chorobie C Z sto występuje białko mocz. Badanie koci najczęściej wykonuje się badanie radiologiczne oraz densytometrii. Z D J rentgen pokazuje charakterystyczne ubytki, tak zwane dziury serowe, w kociach, nazywane ogniskami osteolitycznymi. S to miejsca, w których szpiczak zniszczy pko. Ubytki w kociach potwierdza się densytometrii. Czasem konieczny jest jeszcze rezonans magnetyczny lub tomografia komputerowa, aby precyzyjnie rozpozna wszystkie zniszczone przez chorobę fragmenty koci. Biopsja szpiku pozwala ujawnić rozmiary nacieków z bokreska onych z komórek plazmatycznych oraz określi odsetek komórek nowotworowych w szpiku. Szpik do badania pobierany jest zazwyczaj z mostka. Warto wiedzieć, szpiczak mokreska E by wcześniej zdiagnozowany dzięki lekarzom post szpiczak mokreska E by diagnozowany szybciej dzięki lekarzom pozycja we Francji, gdzie stosuje się odpowiedni algorytm postępowania w przypadku pacjentów, u których podejrzewa się szpiczaka.
Na przykład, jeśli pacjent cierpi na anemię, ale nie wynika ona z niedoborów kreska żelaza czy witaminowych, lekarz P O S powinien go odesłać do hematologa, mówi profesor Xavier Leleu, szef Departamentu Hematologii, Szpital La Milletrie w Poitiers we Francji. Kolejny przykład, pacjent zmaga się z infekcji, O B jest podwykreska szone, podobnie jak odsetek białka w moczu. Jeśli infekcja ustępuje, ale poziom O B białka w moczu pozostaje wysoki, mokreska na podejrzewa szpiczaka. Wtedy lekarz pozrównie kreska powinien skierować pacjenta do hematologa, mówi profesor Xavier Leleu. Do hematologa powinni zostać skierowani tak kreska E pacjenci powy kreska E sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć roku kreska życia z nawracającymi, licznymi infekcjami i czystymi bólami kostnymi, niestawowo-kostnymi, dodaje ekspert. Szpiczak mnogi to przewlekła choroba układu krwiotwórczego. Jej pierwszy etap jest bezobjawowy, natomiast kolejny mok prowadzi do rozwoju przewlekłej niewydolności nerek, patologicznych zbamat koci oraz niewydolności szpiku. Dlatego wakreskane jest szybkie rozpoznanie schorzenia, by w por rozpocząć odpowiedniej terapii. A łatwiej by byłoby, gdyby lekarze pierwszego kontaktu mieli mokreska liwo C Z z trzego zlecania badań podstawowych, na przykład obywatel podstaw leczenia szpiczaka jest chemioterapia, która niszczy komórki nowotworowe w szpiku. Mokreska E by wspomagana autologicznym przeszczepieniem macierzystych komórek krwiotwórczych, które przywraca mokreska liwo wytwarzania prawidłowych krwinek. U niektórych chorych, kiedy leczenie to jest nieskuteczne, stosuje się leki, na przykład talidomid lub bortezomib, Velcade. Niejasne przyczyny szpiczaka mnogiego. Pomimo wielu badań uczonym nie udało się poznać przyczyn szpiczaka. Wśród prawdopodobnych wymienia się między innymi B B D podczas podziału komórki, w następstwie czego dochodzi do mutacji pojedynczej komórki, a jej potomstwo to w banie szpiczak.
Nie ma te kreska dostatecznie mocnych dowodów na to, kreska E szpiczak mo kreska E by dziedziczony, nawet wtedy, gdy choroba występuje u kilku osób w rodzinie. Badacze tego nowotworu przypuszczaj, kreska E jego występowanie u osób starszych mo kreska na wiza ze zmniejszeniem ogólnej odporności organizmu oraz zmianami hormonalnymi. Istnieje te kreska teoria, kreska E choroba mo kreska E wynika z oddziaływania na organizm C Z człowieka szkodliwych czynników rodowiskowych. Diagnoza szpiczaka mnogiego K kreska D chory podejrzewany o szpiczaka mnogiego musi przejść wiele badań. Najpierw wykonuje się te, które mógł potwierdzi lub wykluczy chorobę. Następnie określa stopień zaawansowania procesu nowotworowego i pomagaj podjąć decyzję co do sposobu leczenia. Analiza krwi charakterystyczne jest przyspieszone O P, ponad sto milimetrów na godzinę, podwykreska szony poziom wapnia, du kreska E ilości nieprawidłowego białka, a tak kreska E białka prawidłowego z wyrazną obecności przeciwciał typowych dla szpiczaka. O zaawansowaniu i agresywności choroby świadczy równie kreska wysokie S T kreska E nie beta dwa mikroglobuliny. Ponadto obserwuje się niedokrwistość i zmniejszenie liczby P bytek krwi. Analiza moczu ma oceni funkcjonowanie nerek. A zatem bada się poziom kreatyniny, mocznika i kwasu moczowego oraz S T kreska E nie wapnia. W kreska N jest równie kreska poziom tak zwany białka Bence Jonesa, na które S K bada się przestrzone razem z moczem C Z, ci przeciwciał. W zaawansowanej chorobie C Z sto występuje białko mocz. Badanie koci najczęściej wykonuje się badanie radiologiczne oraz densytometrii. Z D J rentgen pokazuje charakterystyczne ubytki, tak zwane dziury serowe, w kociach, nazywane ogniskami osteolitycznymi. S to miejsca, w których szpiczak zniszczy pko. Ubytki w kociach potwierdza się densytometrii. Czasem konieczny jest jeszcze rezonans magnetyczny lub tomografia komputerowa, aby precyzyjnie rozpozna wszystkie zniszczone przez chorobę fragmenty koci.
Biopsja szpiku pozwala ujawnić rozmiary nacieków z bokreska onych z komórek plazmatycznych oraz określi odsetek komórek nowotworowych w szpiku. Szpik do badania pobierany jest zazwyczaj z mostka. Warto wiedzieć, szpiczak mokreska e by wcześniej zdiagnozowany dzięki lekarzom post szpiczak mokreska e by diagnozowany szybciej dzięki lekarzom pozycja we Francji, gdzie stosuje się odpowiedni algorytm postępowania w przypadku pacjentów, u których podejrzewa się szpiczaka. Na przykład, jeśli pacjent cierpi na anemię, ale nie wynika ona z niedoborów kreska żelaza czy witaminowych, lekarz P O S powinien go odesłać do hematologa, mówi profesor Xavier Leleu, szef Departamentu Hematologii, Szpital La Milletrie w Poitiers we Francji. Kolejny przykład, pacjent zmaga się z infekcji, O B jest podwykreska szone, podobnie jak odsetek białka w moczu. Jeśli infekcja ustępuje, ale poziom obi białka w moczu pozostaje wysoki, mokreska na podejrzewa szpiczaka. Wtedy lekarz pozrównie kreska powinien skierować pacjenta do hematologa, mówi profesor Xavier Leleu. Do hematologa powinni zostać skierowani tak kreska e pacjenci powy kreska e sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć roku kreska życia z nawracającymi, licznymi infekcjami i czystymi bólami kostnymi, niestawowo-kostnymi, dodaje ekspert. Szpiczak mnogi to przewlekła choroba układu krwiotwórczego. Jej pierwszy etap jest bezobjawowy, natomiast kolejny mok prowadzi do rozwoju przewlekłej niewydolności nerek, patologicznych zbamat koci oraz niewydolności szpiku. Dlatego wakreskane jest szybkie rozpoznanie schorzenia, by w por rozpocząć odpowiedni terapii. A łatwiej by byłoby, gdyby lekarze pierwszego kontaktu mieli mokreska liwo C Z z trzego zlecania badań podstawowych, na przykład obywatel podstaw leczenia szpiczaka jest chemioterapia, która niszczy komórki nowotworowe w szpiku.
Mokreska E B wspomagana autologicznym przeszczepieniem macierzystych komórek krwiotwórczych, które przywraca mokreska liwo wytwarzania prawidłowych krwinek. U niektórych chorych, kiedy leczenie to jest nieskuteczne, stosuje się leki, na przykład talidomid lub bortezomib, Velcade. Polskie Stowarzyszenie Pomocy Chorym na Szpiczaka. Infolinia onkologiczna czynna od poniedziałku do czwartku w godzinach tysiąc sześćset do dwa tysiące dwieście tel. Plus czterdzieści osiem milionów osiemset tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy czterysta dziewięćdziesiąt cztery tel. Fax plus czterdzieści osiem osiemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści cztery dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt, telefon kom. Plus czterdzieści osiem milionów sześćset sześć tysięcy sto dwadzieścia pięć sto sześćdziesiąt mail, szpiczak małpa szpiczak kropka org kropka pl, biuro małpa szpiczak kropka org kropka pl Fundacja Centrum Leczenia Szpiczaka Organizacja Pokreska Użytku Publicznego ul. Ignacego Łukasiewicza jeden, trzydzieści jeden czterysta dwadzieścia dziewięć Kraków tel. Plus czterdzieści osiem miliardów sześćset jeden milionów pięćset trzydzieści dziewięć tysięcy siedemdziesiąt siedem, fax plus czterdzieści osiem dwanaście tysięcy sześćset siedemnaście siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt w w w kropka szpiczak kropka org mail, fundacja małpa szpiczak kropka org.